Przez 20 lat żyłam w cieniu pytania, na które nikt nie chciał mi odpowiedzieć. Pytania, które paraliżowało moje rozmowy rodzinne, wywoływało złość mojej matki i wzbudzało w mężczyźnie, którego po cichu nazywałam moim potencjalnym ojcem, jedynie lodowatą obojętność. Moje dzieciństwo było naznaczone pustką, którą próbowałam wypełnić, budując sobie w głowie obraz ojca, którego nigdy nie poznałam, ale za którym rozpaczliwie tęskniłam. Matka, Eliza, zawsze była mistrzynią unikania tematu. Jej odpowiedzi były mgliste, pełne wzruszeń ramion i westchnień o skomplikowanej przeszłości i człowieku, który nie potrafił wziąć odpowiedzialności. Te strzępy informacji, okruszki rzucane mi od czasu do czasu, zamiast ukoić moją ciekawość, tylko ją podsycały. Wielokrotnie próbowałam drążyć, stawiałam ją pod ścianą, ale efekt był zawsze ten sam. Zmęczone spojrzenie, łzy w oczach i prośba, bym odpuściła i żyła dalej. Ale jak miałam żyć dalej, skoro brakowało mi tak fundamentalnej części mojej tożsamości? Jak miałam budować swoją przyszłość, nie znając korzeni? Właśnie w tych mglistych opowieściach po raz pierwszy pojawił się Marek. Nie jako konkretny ojciec, ale jako cień, jako pewna osoba, która była wtedy przez chwilę w życiu matki. Nigdy nie potwierdzone, nigdy nie zanegowane. Po prostu wisiało w powietrzu. Marek był znajomym rodziny, a raczej jego rodziny, bo on sam nie utrzymywał bliskiego kontaktu z moją matką. Zawsze wydawał mi się tajemniczy, nieco wyniosły, z rzadkim, surowym uśmiechem. Był starszy od mojej matki o kilka lat, co sprawiało, że wizja go jako mojego ojca nabierała jakiegoś dziwnego, skrzywionego sensu. Pierwszy raz, kiedy odważyłam się go skonfrontować, miałam 16 lat. Pamiętam to jak dziś. Było to na weselu u dalekiej krewnej. Zebrałam całą odwagę, podeszłam do niego, gdy stał sam, patrząc w okno. Moje serce biło jak oszalałe. Panie Marku, zaczęłam, a mój głos drżał. Moja mama. Czasami zastanawiam się, czy pan nie jest moim ojcem? Odwrócił się. Jego oczy, ciemne i zimne, przeskanowały mnie. Na jego twarzy nie pojawiło się żadne zdziwienie, żadne wahanie. Jedynie lodowata pogarda. Dziewczynko, jesteś w błędzie. Nigdy nie byłem i nie będę twoim ojcem. Nie wiem, co wam matka naopowiadała, ale to bzdury. Odpuść sobie, kropka. Te słowa przebiły mnie na wylot, zostawiając ranę, która krwawiła przez kolejne lata.
Ale upór, jaki odziedziczyłam po matce, nie pozwolił mi odpuścić. Każde kolejne spotkanie, choć było ich niewiele, naznaczone było moimi nimi pytaniami i jego jawnym unikaniem. Czułam jego irytację, jego niechęć. Ale ja nie umiałam po prostu zrezygnować. Ta 20-letnia saga poszukiwań i odrzucenia stała się moim życiowym kamieniem węgielnym. Czułam się jak detektyw bez wskazówek, jak zagubione dziecko bez mapy, wędrujące po labiryncie rodzinnych sekretów. Z każdym dniem moja desperacja rosła, a wraz z nią determinacja. Postanowiłam, że muszę raz na zawsze przeciąć ten gordyjski węzeł kłamstw i niedomówień. Postanowiłam, że prawda, obojętnie jak bolesna, będzie moim ostatecznym celem. Dopiero wtedy będę mogła zacząć żyć naprawdę. Wtedy zrodziła się w mojej głowie myśl, test DNA. Wiedziałam, że to ostateczność, krok desperacki i moralnie wątpliwy, ale nie widziałam innej drogi. Ileż można żyć w zawieszeniu, z poczuciem niepełności. Moja tożsamość była jak rwana kartka, której brakowało kluczowego fragmentu. Musiałam go odnaleźć. Zaczęłam od researchu. Setki artykułów, fora internetowe, poradniki. Jak zdobyć próbkę DNA bez zgody. To było trudne, ale nie niemożliwe. Włos z cebulką, szczoteczka do zębów, nawet niedopałek papierosa. Planowanie zajęło mi tygodnie. Musiałam działać dyskretnie, bez wzbudzania podejrzeń. Los, a może przeznaczenie, sprzyjał mi. Marek był zapalonym wędkarzem i często odwiedzał dom swojego brata ciotecznego, który mieszkał niedaleko nas. Pewnego letniego popołudnia, gdy byłam u cioci na kawie, Marek wpadł na chwilę, by pożyczyć wędkę. Siedział w salonie zaledwie kwadrans. Rozmawiał przez telefon, a ja serwowałam herbatę. Kiedy wyszedł, pospieszyłam do fotela, na którym siedział. Moje serce waliło jak dzwon. Zobaczyłam go. Jeden, długi, ciemny włos na oparciu. Moje ręce drżały, gdy delikatnie go podnosiłam. To był ten moment, w którym czułam, że przekraczałam cienką granicę, ale jednocześnie, że robię to dla siebie, dla swojej przyszłości, dla prawdy. Próbkę zapakowałam zgodnie z instrukcją. Zamówiłam test na ojcostwo w jednej z renomowanych, międzynarodowych firm. Pamiętam, jak przesyłka z zestawem do pobrania DNA leżała na moim biurku przez kilka dni, zanim zebrałam się na odwagę, by wysłać zamówienie. Każdej nocy śnił mi się ten moment, w którym otwieram kopertę z wynikami. Raz widziałam w niej potwierdzenie ojcostwa i Marka obejmującego mnie z czułością. Innym razem lakoniczne nie jest ojcem i jego uśmiech triumfu.
Każda wizja była równie bolesna, ale jednocześnie każda obiecywała koniec niepewności. Dni po wysłaniu próbki ciągnęły się w nieskończoność. Każdego ranka budziłam się z ciężarem na piersi, sprawdzając skrzynkę mailową co 5 minut. Starałam się normalnie funkcjonować, chodziłam do pracy, spotykałam się z przyjaciółmi, ale w głębi duszy czułam, że wszystko to było tylko fasadą. Moje myśli krążyły wokół jednego. Co to za historia, którą moja matka tak skutecznie ukrywała? Dlaczego Marek tak zaciekle zaprzeczał? Czy ta prawda, którą miałam odkryć, była tak straszna, że musiała pozostać pochowana przez dekady? Zaczęłam przypominać sobie fragmenty rozmów, strzępy plotek słyszanych w dzieciństwie. Ciocia Janina, siostra mojej matki, kiedyś, po kilku lampkach wina, wyszeptała, że Eliza zawsze miała słabość do trudnych mężczyzn i że to nie pierwszy raz, kiedy prawda jest niewygodna. Babcia z kolei, zawsze konserwatywna, unikała tematu mojego ojca jak ognia, zmieniając go na szybko. To wszystko układało się w moich myślach w dziwną, niepokojącą mozaikę. Czułam, że jestem na progu czegoś znacznie większego niż tylko odkrycie biologicznego ojca. Czułam, że pęka skorupa długo utrzymywanej tajemnicy, która miała zmienić moją rodzinę w posadach. Kiedy w końcu otrzymałam powiadomienie o dostępności wyników online, w moim ciele nastąpił jakiś dziwny skurcz. Strach mieszał się z euforią. Prawda była na wyciągnięcie ręki. Otworzyłam plik PDF. Nagłówek krzyczał: Raport badania paternistycznego. Moje oczy przesuwały się po linijkach tekstu, szukając kluczowego zdania. Wskaźnik prawdopodobieństwa ojcostwa wynosi procent. Ulga. Zawód. Trudno powiedzieć, emocje mieszały się w potwornym koktajlu. Marek nie był moim ojcem. Przez chwilę poczułam pustkę, potem jednak przyszła pewna akceptacja. W końcu miałam jednoznaczny dowód. To nie ja byłam szalona, to on mówił prawdę. Ale wtedy mój wzrok padł na akapit niżej, zaznaczony pogrubioną czcionką. Dodatkowa analiza pokrewieństwa. I dalej. Analiza profili genetycznych wskazuje na wysoką zgodność genetyczną, sugerującą bliskie pokrewieństwo stopnia pierwszego. Z prawdopodobieństwem 99,99% badany mężczyzna jest panu, pani bratem, siostrą. Moje serce zatrzymało się.
Brat? Marek?
To niemożliwe. Jakim cudem mężczyzna, który miał być moim ojcem, okazał się moim bratem? Czułam, jak cały mój świat wali się w gruzji, a jednocześnie układa w nową, przerażającą konfigurację. Ta informacja była jak cios, który zwalił mnie z nóg. Nie był ojcem, ale był moim bratem. Z kim? Z matką.
Z ojcem, którego nie znałam. Głowa pulsowała mi od nadmiaru pytań. Nie pamiętam, jak dojechałam do domu matki. Wpadłam do jej mieszkania jak burza, z wydrukowanym raportem w dłoniach. Co to ma znaczyć, mamo? Krzyknęłam, rzucając jej papier. Zaprzeczał, że jest moim ojcem. A teraz to. On jest moim bratem. Jak to jest w ogóle możliwe? Eliza zbladła, a potem zzieleniała. Jej oczy w pośpiechu przebiegły po dokumencie. Wydawała się mniejsza, skurczona, jakby całe powietrze uleciało z jej płuc. Anna, ja ci tego nie mówiłam, bo... Jej głos był słaby, ledwie słyszalny. Bo, mamo? Bo bałaś się prawdy. Bałaś się skandalu. Mamo, ja żyłam w kłamstwie przez 20 lat. Nie zasługuję na prawdę. Rozpłakałam się. W tej chwili cała frustracja, cały ból 20 lat poszukiwań wylały się ze mnie. Moja matka usiadła na krześle, ukryła twarz w dłoniach i zaczęła szlochać. Tak szczerze, tak rozpaczliwie, jak nigdy wcześniej. W końcu, po długich minutach, uniosła głowę. Jej oczy były czerwone i spuchnięte od łez. Twój ojciec, Jan Nowak, on był żonaty, wyszeptała, a każde słowo zdawało się kosztować ją niewy wysiłek. Był szanowanym człowiekiem w mieście. Miał rodzinę. Między nami był krótki, ale intensywny romans. Kiedy zaszłam w ciążę z tobą, nie chciał, żeby to wyszło na jaw. Groził, że zniszczy mi życie, że zabierze mi ciebie. Bałam się go, Anna. Bałam się skandalu. Bałam się, że stracę wszystko. Marek, on był jego synem z prawego łoża. Z jego żoną, Ewą. Kiedyś, kiedy pytałaś o ojca, a ja panicznie szukałam jakiejś osoby, na którą mogłabym zrzucić cień podejrzeń, żeby odwrócić uwagę od Jana, padło na Marka. Był niewiele starszy ode mnie, wtedy jeszcze nic nie znaczył, był studentem. Myślałam, że nikt nie powiąże go z Janem Nowakiem i jego rodziną. A on i tak zaprzeczał, bo oczywiście wiedział, że to nieprawda. Ale ja pozwoliłam ci wierzyć, że to może on. To był mój błąd. Przepraszam cię, córeczko. Przepraszam za wszystko. Z każdym słowem matki czułam, jak kawałki mojej rzeczywistości rozpadają się.
Jan Nowak. Marek jego synem. Mój ojciec. Mój prawdziwy ojciec był Janem Nowakiem, szanowanym obywatelem, który miał już rodzinę, a ja byłam owocem jego zdrady. A Marek, mężczyzna, którego przez lata stalkowałam i oskarżałam o ojcostwo, był moim rodzonym bratem, synem tego samego ojca. To był cios, który zwalił mnie z nóg. Nie tylko okłamywała mnie matka, nie tylko odtrącał mnie Marek, ale całe moje życie było zbudowane na kłamstwie. Cała moja tożsamość, moje pochodzenie, były spowite w gęstej sieci tajemnic, zdrad i strachu. Czułam się jak marionetka, której sznurki nagle przecięto. Kim ja właściwie byłam? Córką z romansu, siostrą mężczyzny, którego nienawidziłam za jego chłód i zaprzeczenia. Czułam palący gniew, ale nie mogłam go nawet skierować na Jana Nowaka, on zmarł kilka lat temu, zabierając ze sobą wszystkie swoje tajemnice. To było potworne, jak bardzo życie potrafi być pokrętne. Kolejne tygodnie były dla mnie piekłem. Czułam się, jakbym przechodziła przez żałobę, ale nie za osobą, lecz za całą moją wizją przeszłości. Moja relacja z matką zawisła na włosku. Wiem, że działała ze strachu, że chciała mnie chronić, ale ból zdrady był zbyt silny. Musiałam podjąć decyzję, co dalej? Czy Marek dowie się prawdy? Czy jego matka, Ewa, dowie się o niewierności swojego męża, Jana Nowaka? Postanowiłam, że muszę najpierw pogodzić się z tym sama. Długie rozmowy z terapeutą pomogły mi uporządkować myśli i nauczyć się radzić sobie z napływającymi falami.